Hej kochani, hej, witam Was w sobotę. Jeżeli sobota to Multi Multi, mamy promocyjne siedem skreśleń, a więc siódemka powinna być szczęśliwa. Zobaczymy, co najmniej trzy liczby muszą być, żeby było cokolwiek. I kupiłam, zakupiłam dwadzieścia zakładów, bez plusa na własne liczby, jedno losowanie. Mm, oczywiście losowanie odbyło się dnia piątego lipca o godzinie dwudziestej drugiej. Więc zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Trzymajcie za to kciuki i zapraszam do oglądania. Liczbą plus w tym losowaniu jest liczba sześćdziesiąt pięć. Jest ona zaznaczona w kółeczku fioletowym, ale właśnie ja nie wzięłam z plusem. Łączny wkład jest to pięćdziesiąt złotych. Postawiłam na ilość niż na jakość. Wiecie, plus to plus. Zobaczymy. No to tak, zaczynamy zakład pierwszy. No i dwójka jest. Siódemki niestety nie ma, było blisko. dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia też nie ma, czterdzieści pięć. O, w ogóle nie ma czterdziestek, to yy, ciekawe. sześćdziesiąt siedem nie ma i sześćdziesiąt dziewięć. Niestety tylko jedna liczba, więc nic z tego. Patrzymy dalej. trzy nie ma, jedenaście nie ma, dwanaście no nie pojawiło się w losowaniu, dwadzieścia siedem takie pomiędzy, czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści dwa niestety też nie ma i siedemdziesiąt osiem. Tutaj żadnej liczby nawet się nie udało, no bywa i tak. Patrzymy kolejny, trzy nie ma, piątki nie ma, osiemnaście jest, mamy jedną. Patrzymy dalej, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, więc nie ma już szans. No i siedemdziesiąt dwa było blisko, bo jedna liczba by tutaj zmieniła wszystko, ale niestety. Ostatni zakład na tym kuponie, a mamy pięć kuponów, więc jeszcze cztery przed nami, ale póki co jeszcze ten zakład. Ósemka jest, więc fajnie. trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć jest. O, to już tu mamy dwie, to jakaś szansa może. czterdzieści siedem, no nie było nic z tymi czterdziestkami. pięćdziesiąt trzy nie ma. pięćdziesiąt sześć nie ma i siedemdziesiąt niestety. Fajnie się zapowiadało, ale nic z tego. Cały kupon pusty, chyba że coś pominęłam, ale wydaje mi się, że nie. Patrzymy kolejny za-, na kolejne zakłady na kolejnym kuponie.
Czwórki nie ma, dwanaście też nie ma, trzydzieści dwa nie ma, ale mamy trzydzieści pięć. No ale czterdzieści osiem na pewno nie będzie. sześćdziesiąt cztery jest. Ostatnia kwestia ostatniej liczby, siedemdziesiąt cztery, niestety pomiędzy. Było blisko, znowu było blisko, ale co z tego. Zakład kolejny, siódemka nie pojawiła się, dziesiątka też nie, siedemnaście nie ma, dziewiętnaście też nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści trzy nie ma i sześćdziesiąt pięć. Tutaj bym miała plus, czyli bym miała chyba dwadzieścia jeden złotych, bo nie miałam żadnej innej liczby, ale nie wzięłam opcji z plusem, więc skreślam, nie mam tego, ale nie żałuję, bo i tak bym musiała więcej wydać, żeby mieć tą opcję plus. Ale to już Wam mówię często. Ok, kolejny zakład. Jedynka nie ma, trzy nie ma, czwórki nie ma, oj kiepsko już. pięćdziesiąt osiem niestety nie ma, siedemdziesiąt dwa jest, siedemdziesiąt cztery niestety nie ma i siedemdziesiąt siedem. No jedna liczba to na pewno nic z tego by nie było. Ostatni zakład. pięć nie ma, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia dwa też nie ma, trzydzieści nie ma, pięćdziesiąt dziewięć niestety już nie ma szans, sześćdziesiąt sześć nie pojawiła się, a nawet siedemdziesiąt jeden się nie pojawiło, więc niestety zapowiada się dosyć niezaciekawie, ale tak to bywa, ale jeszcze szanse są, więc patrzymy i zobaczymy. No to mamy kolejny kupon z kolejnymi zakładami i zaczynamy. A zaczynamy fajnie, bo jest dwójka i jest ósemka nawet, więc już mamy dwie. Oj, czternaście. Mamy trzy liczby. No w końcu coś się dzieje, a jeszcze dużo przed nami. dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia cztery, o było blisko. dwudziestka szóstka jest. Mamy cztery liczby. A sześćdziesiąt cztery jest. pięć liczb. O ja cię, zabrakło dosłownie tych dwóch. Gdybym zamiast dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć chociażby. No tu było jeszcze blisko, ale dwadzieścia dwa nie było blisko. Ale yy, wiecie co? Chyba to było w promocyjnych trzydzieści złotych, tak mi się wydaje. Bo dwadzieścia płacą normalnie, a w promocyjnych tak, trzydzieści złotych. Uff, jesteśmy uratowani. Ja sobie tu napiszę trzydzieści złotych.
Ale wiecie co? Fajnie to wygląda. Tylko dwóch tutaj zabrakło. Jakbym miała te siedem, no to bym miała fajną wygraną. Ale no cóż. I tak się cieszę, że wpadło takie coś, bo nic nie było, nic nie było, a nagle pojechaliśmy na pięć z pięcioma liczbami. Fajnie, no to już ulga, już można sprawdzać sobie na spokojnie. A sprawdzamy zakład kolejny. Dziesiątki nie ma, dwadzieścia pięć właśnie jest. Szkoda, że nie dałam <laughs> wtedy tu tą dwudziestkę piątkę do tego. No ale jest i tak dobrze jest. trzydzieści dwa nie ma, czterdzieści nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, pięćdziesiąt nie ma i sześćdziesiąt trzy nie ma. Jest, jest. Myślałam, że nie ma, ale dwie liczby, no to nie. Ale i tak już jest ok. Nawet jak skończymy na takim, no to powiedzmy, że może być, bo nie jest łatwo. Wiemy o tym, że nie jest łatwo cokolwiek trafić, więc jak już takie coś jest, no to cieszy. Kolejny zakład, siódemki nie ma, ale właśnie mamy ósemkę, która nam pomogła wtedy w tym zakładzie pierwszym. Dziewiątki nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, pięćdziesiąt siedem nie mamy i pięćdziesiąt osiem nie ma. No to tu tylko jedna liczba. Patrzymy. Zakład ostatni na tym kuponie. trzy nie ma, piętnaście jest. Możemy zaznaczyć. dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia osiem jest. O, pięćdziesiąt dwa nie ma, pięćdziesiąt jeden było. pięćdziesiąt pięć nie ma i siedemdziesiąt cztery nie ma. Coś prześladuje to siedemdziesiąt cztery. Yy, już w kilku zakładach nam psuje plany, no niestety. Dwie było blisko, ale i tak jest fajnie, bo mamy tutaj trzydzieści złotych, więc ten jeden kupon tak naprawdę tutaj dużo nam przyniósł. Bardzo fajnie. I pięć liczb na siedem, no to już fajnie brzmi. Ale jeszcze mamy szansę na więcej. Może, może, może wpadnie to siedem liczb. <laughs> jedenaście nie ma, szesnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, czterdzieści cztery nie ma, sześćdziesiąt osiem też nie ma i siedemdziesiąt siedem. Niestety ani jednej liczby, a widzicie, tu ani jednej, a tam aż pięć. Jak to działa, nie? Trzeba mieć po prostu czasami farta, bez tego można myśleć nad tymi liczbami, a i tak nic z tego. Kolejny zakład, dwudziestkę szóstkę mamy, bo ją kojarzę. trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć jest, czterdzieści siedem nie ma, ale już mamy dwie liczby. sześćdziesiąt osiem niestety nie ma. siedemdziesiąt cztery, no nie, znowu to <laughs> siedemdziesiąt cztery nie ma i osiemdziesiąt niestety nie ma. Aj, szkoda. To siedemdziesiąt cztery mnie wkurza <laughs> dzisiaj. I tak, kolejny zakład. Czwórki nie ma, piątki nie ma, trzydzieści dwa nie ma, czterdzieści pięć nie będzie. Co tu mamy dalej? pięćdziesiąt dziewięć, no nie ma takiej liczby. sześćdziesiąt pięć jest i to jest liczba plus i siedemdziesiąt dwa. O, tu to chyba bym miała mniej wtedy, chyba dwanaście, nie pamiętam, ale chyba dwanaście jak dwie się trafią, liczba plus. Ale ja nie wzięłam z plusem, więc nie ma. I kolejny, ostatni zakład na tym kuponie i jeszcze jeden zakład, kupon przed nami. dwanaście nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, czterdzieści cztery nie ma, pięćdziesiąt nie ma, pięćdziesiąt jeden za to właśnie jest, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, no i siedemdziesiąt sześć nie ma. Coś pechowe te siódemki, w sensie, że siedemdziesiątki, bo akurat obstawiałam takie, które w ogóle nie wpadały. No ale to nic. Ostatnia szansa przed nami, więc yy, sprawdzamy. Ostatni kupon. No to zaczynamy. dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści siedem nie ma, sześćdziesiąt trzy jest, sześćdziesiąt cztery jest, no nie, <laughs> znowu to siedemdziesiąt cztery, no. Nie, no chyba się poddaję z tym. Przez najbliższy czas chyba nie będę wstawiać tego siedemdziesiąt cztery, no ale wtedy pewnie się pojawi. Kolejny zakład, szóstka jest, fajnie, szesnaście za to już nie ma, dwudziestka szóstka jest, to mamy dwie liczby, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści dziewięć, o mamy trzy, jest, mamy trzy trafienia, pięćdziesiąt pięć nie ma i siedemdziesiąt dwa, nawet cztery, wow, w końcu cztery, no. No nie poszło lepiej niż w tamtym, ale i tak całkiem fajnie. Co za to płacą? Momencik. Szóstka, sześć złotych. No to fajnie. To jeszcze coś dodamy do wyniku. Mm, fajnie. Zaskoczyło. Mm, no to dobrze. A, dobrze, że tu nie dałam tego siedemdziesiąt cztery, bo bym nie wygrała. A nie, i tak bym miała trzy, ale mam cztery, więc lepiej. Przedostatni zakład, dwójeczka jest. Dziesiątki nie ma. czternaście jest. Mamy dwie liczby i mamy trzy, bo mamy osiemnaście, więc fajnie. Patrzymy dalej, jeszcze może coś. trzydzieści już nie ma, czterdzieści cztery nie ma i czterdzieści osiem. No tu akurat dwie czterdziestki dałam, a nie ma w ogóle ani jednej liczby z tymi czterdziestkami z przodu, ale mamy trzy. No to trzy złote, to to już pamiętam. trzy złote jest.
Fajnie. To na tym kuponie już dziewięć złotych. Czy jeszcze tutaj coś dodamy? Może, bo jest ósemka. Patrzymy dalej. Dziewiątka nie. czternaście i piętnaście jest. Mamy. Patrzymy dalej. dwadzieścia siedem nie ma. pięćdziesiąt cztery nie ma i sześćdziesiąt dziewięć nie ma. Ale mamy trzy. No to fajnie. trzy złote, więc mamy dziewięć złotych na tym tutaj kuponie. Kochani, podliczymy. Widzimy się na podsumowaniu. A więc tak, dzięki temu, że tutaj wpadły pięć, wpadło pięć liczb, co było cudem według mnie, no bo jednak wystarczy spojrzeć na to, jak niewiele brakowało do tego, żeby w końcu coś fajnego było. No, trzydzieści złotych też fajne, ale nie przy takim wkładzie. Gdybym może kupiła mniej zakładów, no to wtedy wiadomo, że byłby plus, gdyby akurat to były te zakłady, no bo nigdy nie wiemy, ale tak jak mówiłam na początku, ja wolę iść na ilość i właśnie więcej kupić zakładów, niż bawić się w te stawki, w plus. Nie, nie mówię, że nigdy tego nie będzie, ale póki co nie. I wydałam pięćdziesiąt złotych, odzyskałam czterdzieści, trzydzieści dziewięć, tak? Tak. trzydzieści dziewięć złotych, więc jedenaście na minusie. Jest minus, owszem, ale licząc zabawę, no to jest mniej więcej, można powiedzieć, że jest do, do zaakceptowania. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, czy zdziwiły Was te pięć trafień, czy zdziwiło Was. Jeżeli tak, no to napiszcie. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie pominąć kolejnych filmów. Zobaczymy, co tam będzie, ale planów jest dużo. Zobaczymy, czy one Wam się spodobają.